Oglądaj serial Myszka Miki Frajdomek w Disney Junior, a teraz pora na kolejną magiczną chwilę.
Nadeszła jesień i Miki wraz z ekipą zaplanowali piknik. Ale gdy Kręćka oczyszcza podwórze z liści, okazuje się, że przywiało niesamowitą niespodziankę.
Co się stało, Donald? O, <laughs> Daisy, to mała goryliczka. Jest naprawdę słodka.
Mała goryliczka?
Pewnie jest z zaczarowanego lasu deszczowego. Drzwi do niego zawsze się otwierają.
Jest fajniutka, ale trzeba odprowadzić ją do tego zaczarowanego lasu.
Masz rację.
Prędko! Zabierzmy ją do zaczarowanego lasu deszczowego. O!
O, ale tutaj jest przepięknie.
A w ogóle to czemu nazywa się zaczarowany? Bo jest magiczny, już rozumiem.
No dobrze, kochani, ruszajmy w drogę.
Jak odnajdziemy rodzinkę Róży?
Namierzycie goryle, podążając za śladami ich stóp.
A jak znajdziemy ślady ich stóp?
Myślę, że zaczarowany las deszczowy nam pomoże. Prawda, kumplu?
O! Odciski stóp goryli! Idziemy!
Te ślady się ciągną i ciągną. Kto to był? Hej, przestań!
<laughs> Myślę, że te drzewka się z tobą bawią, Daisy.
Nie lubię takich zaczepnych drzewek.
Czekajcie chwilę. Chyba Róża chce coś zjeść. Nigdy nie widziałam takiego owocu.
No, pycha.
O, niech to. Przepraszam, Róża. Chciałabym ci dać przekąskę, na którą masz chęć. Ale chodź z nami, znajdziemy ci coś innego.
<laughs> To głos Frajdka! Hej! Ślady prowadzą w tę samą stronę!
O co chodzi? O, Róża! Co za przecudne miejsce! Pięknie, Róża! O, patrz, małe słoniątko! <laughs> I jego mamusia! O, jesteście rodzinką! Róża, tęsknisz za swoją rodzinką? No jasne. Wszystkie zwierzątka powinny być razem ze swoimi rodzinami. Chodźmy, Róża, pora znaleźć twoją rodzinkę. Ale gdzie są moi przyjaciele?
To Frajdek!
Patrzcie, tu urywają się ślady.
Frajdek, dlaczego?
Nie jestem pewien. Gdzie są Mini i Róża?
O! Trzeba je znaleźć.
O, o! Uciął sobie drzemkę. Przejdźmy na paluszkach, żeby go nie zbudzić. Utknęliśmy.
Gdzie oni się podzieli? O, tam jest Miki!
Gdybym tylko dosięgnął tej liany!
O nie! Zróbmy coś! Już lecimy, Miki! Trzymajcie się mocno!
Dzięki, Mini i Róża.
Hej, znaleźliście rodzinę Róży?
Nie, Frajdek, jeszcze nie.
Mam pewien pomysł. Zaczarowany lesie deszczowy. Pomożesz nam znaleźć rodzinę Róży?
O, patrzcie, jaka róża jest szczęśliwa.
No bo jest tam, gdzie powinna być. Ze swoją rodziną. Róża, chcę, żebyś ją nosiła do czasu, aż tutaj wrócimy. Będę za nią tęskniła. O, <laughs> kokarda z liścia jest piękna. Dziękuję, Róża. <laughs> Jesteś przesłodka.
Kto nie chciałby zatrzymać takiej słodyczy? Na szczęście drużyna nauczyła się, że miejsce każdego jest w jego domku w otoczeniu kochającej rodziny.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.